Witajcie, kochani, witajcie. No, pomyślałam sobie, że warto parę słów powiedzieć o Arktyce i Antarktydzie. Właściwie to czy potrafimy rozróżnić, co jest czym? <laughs> Arktyka, Antarktyda, różne, to samo. I tak sobie pomyślałam, hej, pewno część z nas nie zna różnicy. No więc, jak myślicie, gdzie mieszkają niedźwiedzie polarne i czy tam także mieszkają pingwiny? Hmm. A gdzie ta zorza polarna? A w ogóle to gdzie jest zimą dwadzieścia cztery godziny na dobę? Zimno, mroźno, ciemno, a latem cały czas dzień, dwadzieścia cztery godziny na dobę. No więc wyjaśnimy sobie na końcu, dojdziemy, gdzie tak naprawdę cały rok mieszka, uwaga, tak jest, gdzie mieszka Święty Mikołaj. Hmm, dojdziemy do wszystkiego. A więc mamy tutaj przed sobą Ocean Arktyczny, a na nim Grenlandię i Islandię, także część Rosji, Kanady, Stanów Zjednoczonych, Norwegii, Szwecji i Finlandii. No i jaka tu w ogóle panuje atmosfera? Kto tutaj tak naprawdę mieszka? Uuu, mieszkają niedźwiedzie, tak, niedźwiedź polarny, żeby konkretnie powiedzieć. I te niedźwiadki może takie fajne, sympatyczne, bo są, ale nie wiem, czy chciałabym je spotkać, ponieważ dorosły niedźwiedź polarny osiągnąć może wagę siedmiuset kilogramów i dwa i pół metra wysokości. Więc jak to zwykle, jak coś malutkiego, to fajniutkiego, duże może fajnie wygląda, ale czy ja bym chciała <laughs> spotkać takiego niedźwiedzia, jak powiedziałam? A, a, na pewno nie.
No tutaj, kochani, rdzennymi mieszkańcami są Inuici, Nieńcy, Czukcze i popularnie o tych, którzy zamieszkują Arktykę, nazywamy Eskimosami. No to już teraz łączymy wszystko razem, nie? Znaczna część, kochani, pokryta jest pokrywą lodową. Okej, tak to mniej więcej wygląda. Ciekawostka, Arktyka to nie kontynent. Antarktyda jest, nie Arktyka. Co cennego jest na Arktyce? Ropa naftowa, gaz ziemny na przykład. Najniższa temperatura to minus sześćdziesiąt osiem stopni, jeżeli potraficie sobie to wyobrazić. Lodu jest tyle, że gdyby stopniał cały lód nagle, poziom mórz na ziemi podniósłby się o dwadzieścia cztery metry. Wow. Wow. Więc to są takie największe ciekawostki, jeśli chodzi o Arktykę. Jest ich dużo więcej, ale moim zadaniem tutaj było wreszcie rozstrzygnąć, co jest co i nie mieszać pojęć Arktyka i Antarktyda. Teraz Antarktyda to zupełnie inna bajka. Tak jak sobie północ, północ wyobrażacie na Ziemi, na planecie, to jest Arktyka. Natomiast Antarktyda jest na południu. Antarktyda jest kontynentem, co też warto podkreślić. Najdalej na południe, w której to głębi części znajduje się biegun południowy. Najmniej zbara-, zbadane tereny, kochani, bo aż dziewięćdziesiąt osiem procent pokrywa lodowa o grubości dochodzącej do pięciu kilometrów. Pokrywa lodowo, śnieżno-lodowa aż do pięciu kilometrów. Potraficie sobie to wyobrazić? Pomyślcie, gdzie jesteście, gdzie następna miejscowość pięć kilometrów. Wow!
Najmroźniejsza temperatura na Antarktydzie dochodzi nawet do minus stu stopni. Więc ludzi tam nie ma, jednym słowem. Kontynent, na którym nie ma ludzi, bo by po prostu <laughs> nie wytrzymali. Jest to tak naprawdę najmroźniejszy, najsuchszy i najbardziej wietrzny kontynent na świecie. A kto tu panuje? Czy są tu pingwiny? Tak jest. Tu są pingwiny. No już teraz wiemy dużo. Więc w takim razie, gdzie jest ten święty Mikołaj? No słyszymy, że na ogół leci z Arktyki. Biegun północny, jednym słowem. Okej, ale gdzie? No gdzie dokładnie, bo już wiemy, że to jest i Grenlandia, Islandia, i część Rosji, Kanady, Stanów Zjednoczonych, Norwegii, Szwecji i Finlandii. No gdzie jest ten Mikołaj? No, gdzie mieszka na stałe i pracuje, przygotowuje prezenty dla dzieci grzecznych i wszystkich nas. My też dzieci, dorosłe dzieci. Dokładnie w tej miejscowości, kochani. Tak, krąg arktyczny, magiczny. Tam właśnie jest Mik- Świętego Mikołaja. Wioska w Rovaniemi. No, próbowałam ćwiczyć, ale pewno słabo mi to wyszło. In Lapland, Finlandia. To jest oficjalny <laughs> adres, oficjalny adres Świętego Mikołaja in Lapland, Finlandia. No i teraz już nie możemy powiedzieć, że nie wiemy. Już wiemy. Już wszystko wiemy, kochani. Wszystko stało się jasne. Mam nadzieję, że pomogłam z tym wszystkim rozróżnić, gdzie kto jest, o co chodzi. Buziaczki, uściski i pa!